Kasper Ruszczak, Legia kropka com. Bartek, czy macie już plan na to, co zrobić, żeby nie powtórzyła się sytuacja z jesieni, czyli zły mecz w Ekstraklasie po bardzo dobrym w Europie?
Myślę, że nie możemy przede wszystkim pozwolić sobie na tak łatwe kontrowanie nas, jakby było to w meczu z Jagiellonią. Przede wszystkim na własnym boisku nie możemy sobie dać strzelić trzy bramki, a w ogóle my nie możemy sobie pozwolić na, na stratę trzech goli. Mecz z Koroną na pewno nie będzie należał do łatwych. Wiemy, jak, jakim Korona jest zespołem, jak charakternie pewnie zmotywowani wyjdą do tego meczu, ale myślę, że musimy patrzeć tylko i wyłącznie na siebie i od pierwszej do ostatniej minuty kontrolować przebieg spotkania, przede wszystkim nie stracić bramki i, i wykorzystać swoje szanse, które na pewno będą.
Konrad Feszter, Legia Sport kropka p l. Bartek, ja cię nie mogę nie zapytać o taką atmosferę w drużynie, no bo wyniki wynikami, ale też transfer Miro Radovicia i powiedz, jak on wpływa na, na, na szatnię, bo co prawda Rado podkreśla, że jeszcze nic nie jest podpisane, no ale chyba już trzeba się pomału, pomału zgodzić z tym, godzić z tym, że po ośmiu i pół roku no Rado, Rado jednak odchodzi.
No tak, jak tutaj zostało powiedziane, decyzje jeszcze nie zostały podjęte, dopiero po oficjalnej gdzieś ta wiadomości na pewno każdy z nas będzie się zastanawiał. Na dzień dzisiejszy Rado jest z nami, był wczoraj na meczu, był obecny, był, trzymał za nas kciuki, dzisiaj, dzisiaj pewnie pojawi się też, więc myślę, że my na razie nie możemy myśleć o tym, co, co będzie, jak nie będzie Rado. Jesteśmy jedną całą drużyną, jeżeli jeden z nas odejdzie, to, to są następni, żeby gotowi do tego, żeby grać. No wiadomo, że Rado jest jaki jest, że jest to największa, nasz największy gwiazdor drużyny, który, który wielokrotnie nas ciągnął do, do, do zwycięstw, ale są kolejni, którzy, którzy go zastąpią, jeżeli miałby odejść.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę. Czy można poprosić o zadanie pytania do mikrofonu?
Marcin Wojtasik, T V P Sport. Ja jeszcze o, o temat transferu Mirosława Radovicia. My wczoraj z perspektywy kibiców i dziennikarzy byliśmy zaskoczeni, widząc go na trybunach. A jak to wyglądało z waszej perspektywy? Czy to już było wcześniej, o tym wiedzieliście? Czy to było wcześniej zaplanowane? Czy też takie dosyć niespodziewane posunięcie trenera?
Pojechało nas na mecz dwudziestu jeden z Andrzejem Dudą, który był kontuzjowany. Dwóch zawodników musiało być na trybunach. Nie chcę tutaj komentować. Taka decyzja trenera i, i nie ma co tutaj dużo na ten temat się rozwodzić. To są sprawy, które są gdzieś poza, poza mną. Ja, ja do końca nie wiem, jak to było i nie znam do końca szczegółów, więc nie chcę się też wypowiadać. Rado był z nami, czuliśmy jego obecność. No wiadomo, że, że nie było go na boisku, ale, ale tak jak już wspomniałem wcześniej, na pewno trzymał za nas kciuki i można powiedzieć, że grał ten mecz z nami tylko na trybunach.
Dziękujemy. A jeszcze jest pytanie, proszę.
Samuel Szczygielski, runforest kropka p l. Bartek, chciałem Ciebie spytać, e, czy nie boicie się o motywację przed Koroną, skoro w czwartek czeka na Was i nas też e, jeden z najważniejszych meczów od lat z Ajaxem w Warszawie?
My dobrze wiemy, że naszym największym celem, największym, największym marzeniem jest Liga Mistrzów i my nie możemy, nie mamy, nie będzie takiej możliwości grać w tej Lidze Mistrzów, jeżeli nie wygramy Ekstraklasy. I dobrze wiemy, że źle zaczęliśmy tą, tą rundę, ale jesteśmy nadal na pierwszym miejscu i, i nie możemy sobie pozwolić na kolejną wpadkę. Musimy jechać po trzy punkty i te trzy punkty przywieźć do Warszawy. Myślę, że motywacji nam nie zabraknie, jest duża chęć zwycięstwa i, i zamazania plamy z, po meczu z Jagiellonią, a mecz z Ajaxem jest dopiero za tydzień. My mamy teraz kolejne spotkanie i to nie jest tak, że my nie myślimy o meczu z Koroną, bo, bo za chwilę będzie ważniejszy mecz. Każdy mecz jest, ten najbliższy mecz jest najważniejszy. Na dzień dzisiejszy najważniejszy mecz jest z Koroną.